Wyobraź sobie, że stoisz przed lustrem. W pokoju nie ma nikogo poza tobą, a jednak coś w odbiciu nie zgadza się z rzeczywistością. Twarz jest twoja, ale spojrzenie obce, zimne. Patrzy na ciebie tak, jakby chciało coś powiedzieć. Czy to tylko złudzenie? Czy może lustro pokazuje to, czego nie chcemy zobaczyć? Dziś zabieram cię w podróż w głąb najbardziej tajemniczych zjawisk, nie tych, które dzieją się na zewnątrz, ale tych, które mogą być odbiciem naszej duszy. Duchy, zjawy, sny, lustra. Czy to możliwe, że są one projekcją nas samych? Czy to, co uznajemy za paranormalne, nie jest czasem wyrazem naszych własnych emocji, traum i pragnień? Zostań ze mną do końca tego odcinka, a być może zaczniesz patrzeć na zjawiska nadprzyrodzone, jak na lustra, które odbijają najgłębsze tajemnice naszej psychiki. Lustra jako portal do nas samych? Lustra od zawsze fascynowały ludzi. I nic dziwnego, bo mają w sobie coś hipnotyzującego. To przedmioty, które na pierwszy rzut oka pokazują jedynie powierzchowność, a jednak potrafią wzbudzić głęboko ukryte emocje. Ich magia może polegać właśnie na tej zdolności do wywoływania wewnętrznych procesów. Kiedy patrzymy w lustro, jesteśmy zmuszeni do kontaktu z własnym odbiciem. Nie tylko zewnętrznym, ale też psychicznym. Czasem trudno znieść to spojrzenie, bo odbija się w nim więcej niż tylko nasza twarz. Odbija się tam nasz stan emocjonalny, nasze maski, a czasem też to, co chcielibyśmy ukryć nawet przed sobą. W psychologii jungowskiej mówi się o cieniu, tej części nas, którą spychamy w nieświadomość. Lustro może działać jak okno do tego cienia. Gdy ktoś opowiada, że w lustrze widział kogoś innego, może to być symboliczny sposób, w jaki psychika manifestuje tę wyparte część. To niekoniecznie zjawisko paranormalne, raczej psychiczne. Lustro staje się wtedy nie portalem do innego świata, lecz do wewnętrznego uniwersum, które równie mocno potrafi nas przestraszyć. Czy więc patrzenie w lustro to moment magiczny? Może. Ale nie dlatego, że za taflą kryje się inny wymiar, tylko dlatego, że czasem po drugiej stronie czeka prawda, z którą nie mamy odwagi się zmierzyć. Zjawy i duchy, nasze wewnętrzne demony? Zjawy i duchy od wieków przerażają i fascynują jednocześnie. Często pojawiają się w momentach kryzysu, traumy czy żałoby, czyli wtedy, gdy nasza psychika balansuje na granicy tego, co znane i nieznane. A co jeśli te paranormalne doświadczenia wcale nie są tak nadprzyrodzone, jak się wydaje?
Przytoczona historia kobiety nawiedzanej przez milczącą staruszkę to doskonały przykład. Zamiast klasycznego ducha, który przychodzi z zaświatów, mamy tu raczej uosobienie emocji, skumulowanego żalu, winy, może nawet tęsknoty. Postać nie przemawia, nie grozi, po prostu jest, jakby czekała, aż zostanie zauważona. I rzeczywiście zniknęła dopiero wtedy, gdy bohaterka skonfrontowała się z własnym bólem po stracie matki. Carl Jung nazwałby to spotkaniem z cieniem, częścią nas, którą próbujemy ukryć, bo jest zbyt trudna, bolesna lub niewygodna. Cień nie znika, dopóki nie zostanie zintegrowany, a zjawy mogą być jego symboliczną formą. Może właśnie dlatego pojawiają się tak często w snach, na granicy snu i jawy lub w stanach silnego napięcia emocjonalnego. Możliwe więc, że zjawy i duchy nie tyle pochodzą z zewnątrz, co są odbiciem tego, co nieuświadomione w nas samych. I choć może to nie brzmieć jak typowa opowieść o duchach, bywa znacznie bardziej przerażające.
Sny, miejsce spotkania z nieznanym. Sny to przestrzeń, w której zaciera się granica między tym, co racjonalne, a tym, co tajemnicze. Choć nauka opisuje je jako przetwarzanie informacji przez mózg podczas snu, ich treść często wykracza poza logiczne wyjaśnienia. Lewitacja, bycie obserwowanym, przebywanie w miejscach, które nie istnieją, to wszystko brzmi jak fragmenty z opowieści o zjawiskach paranormalnych. I być może właśnie tym są symbolami nieznanego, które przychodzi do nas, gdy czujność świadomości zasypia. Paraliż senny to szczególnie intrygujący przykład. Osoba budzi się, ale nie może się poruszyć, a w pokoju często pojawia się postać. Ciemna, bez twarzy, stojąca w kącie lub nachylająca się nad łóżkiem. Naukowcy wyjaśniają to jako błąd w fazie REM. Mózg się budzi, ciało nie. Ale jak wytłumaczyć, że ludzie na całym świecie opisują tę samą postać? W kulturach ludowych te doświadczenia mają swoje imiona: Zmora, El Muerto, Kanashibari. To nie tylko medyczne zjawisko, ale część zbiorowej mitologii, która sięga głęboko w podświadomość. Może to właśnie sny są językiem, którym przemawia nasz cień, nasze lęki, traumy, intuicje, których nie rozumiemy. W snach mogą przyjmować postać duchów, potworów, czarnych sylwetek, bo to jedyny sposób, by zostać zauważonym. Czy to tylko sen?
A może wiadomość z głębin naszej psychiki, której nie umiemy jeszcze odczytać? Paranormalne jako metafora. Zjawiska paranormalne często pojawiają się tam, gdzie rzeczywistość pęka, w chwilach kryzysu, bólu, przemiany. Żałoba, rozstanie, choroba psychiczna, utrata sensu – to właśnie wtedy granice między światem zewnętrznym a wewnętrznym zaczynają się rozmywać. To, co nadprzyrodzone, może być w istocie językiem naszej duszy, która nie potrafi inaczej wyrazić tego, co czuje. Wyobraźmy sobie duchy nie jako byty z innego świata, ale jako metaforyczne postacie, ucieleśnienia emocji, które domagają się uwagi. Głos zmarłego ojca, który mówi, że wszystko będzie dobrze, może być niczym innym jak potrzebą domknięcia rozdziału, wewnętrznym aktem pogodzenia się. Z kolei zjawa w ciemnym korytarzu może być lękiem, który przez lata gnieździł się w naszej nieświadomości i wreszcie znalazł sposób, by się zamanifestować. Nawiedzony dom? Może to nie fizyczna przestrzeń, a nasza psychika, pełna zamkniętych drzwi, niewyjaśnionych wspomnień, emocji, które zostały stłumione. W takiej interpretacji zjawisko paranormalne nie tracą swojej mocy, wręcz przeciwnie, zyskują głębię. Nie chodzi o to, by przestać wierzyć w duchy. Chodzi o to, by dostrzec, że być może największe tajemnice kryją się nie poza nami, ale w nas. A to czyni te opowieści jeszcze bardziej prawdziwymi, choć w zupełnie innym wymiarze. Świadomość, najstraszniejsze zjawisko. Co jeśli to nie opuszczone domy są nawiedzone, ale my sami? Co jeśli najstraszniejsze zjawy nie przychodzą z zewnątrz, lecz rodzą się w ciszy naszych własnych myśli? Świadomość, ta, która czyni nas ludźmi, bywa źródłem największego lęku, bo to w niej gnieżdżą się emocje, które próbujemy uciszyć. Niewypowiedziany żal, tłumiona wina, gniew, który nigdy nie znalazł ujścia. Gdy ktoś mówi, że to coś wiedziało, co czuje, może to nie przypadek. Może to coś nie przyszło z innego wymiaru, ale z wnętrza. Ze sfery psychiki, do której zwykle nie mamy dostępu, chyba że w momentach skrajnych, w śnie, w traumie, w żałobie. Być może zjawiska paranormalne są tylko formą, jaką przybierają nasze najgłębiej ukryte uczucia, kiedy w końcu muszą znaleźć ujście. Jung mówił, że dopóki nie uświadomimy sobie tego, co nieświadome, będzie nami kierować i będziemy to nazywać przeznaczeniem. A może w naszym przypadku duchem, zjawą, niewyjaśnionym czymś.
Nie trzeba wierzyć w duchy, by doświadczyć nawiedzenia. Wystarczy nosić w sobie coś, czego się boimy, czego nie chcemy zobaczyć. I kiedy to coś wreszcie się ujawnia, nie w postaci cienia w kącie pokoju, ale jako nagła fala emocji, może być równie przerażające. Bo prawdziwa groza czai się nie tam, gdzie gasną światła, ale tam, gdzie zapala się świadomość. Na końcu tej podróży chcę cię zapytać, czy jesteś gotowy spojrzeć w swoje wewnętrzne lustro? Czy odważysz zapytać siebie, czy to prawdziwy duch? Albo, co to mówi o mnie? Zjawiska paranormalne to nie tylko historie grozy. To też opowieści o nas samych, o emocjach, które tłumimy, o wspomnieniach, które nie dają nam spokoju, o psychice, która próbuje przemówić. Może to nie duchy nas straszą, ale nasze prawdziwe ja, które próbuje się z nami skontaktować. Jeśli ten odcinek cię poruszył, zostaw komentarz. Czy doświadczyłeś kiedyś czegoś, co mogło być lustrem twoich emocji? Daj znać. Twoja historia może pomóc innym zrozumieć siebie. Subskrybuj Strefę Zjawisk i włącz powiadomienia, żeby nie przegapić kolejnych wypraw w świat nieznanego i wewnętrznego.